Cudze chwalicie, swego nie znacie. Im dalej, tym lepiej, bo bardziej egzotycznie. Takie jest często nasze myślenie. Polskę traktujemy zwykle po macoszemu, nie znając niekiedy nawet regionu, w którym mieszkamy, a Polska przecież jest piękna i potrafi być egzotyczna. Takimi słowami akcję Aż PoMorze podsumowała blogerka, która przez trzydzieści dni odwiedzała miejsca naszego regionu, recenzując i zachęcając turystów do odwiedzania Pomorza Zachodniego. Inicjatywę podsumowała już Zachodniopomorska Agencja Rozwoju Turystyki.
Pierwszy z celi to jest przedłużenie sezonu turystycznego na Pomorzu Zachodnim. Wszyscy, dużo osób narzeka, że sezon turystyczny w naszym regionie trwa zbyt krótko. Dlatego wybraliśmy wrzesień jako miesiąc, który, w którym pokażemy, że w naszym województwie jest naprawdę sporo do pokazania, sporo aktywności do wykonania.
A atrakcji w naszym regionie nie brakuje i nie skupiają się tylko i wyłącznie na fakcie, że województwo zachodniopomorskie ma dostęp do Morza Bałtyckiego. Atrakcji jest więcej i jak mówią przedstawiciele ZART-u, część z nich udało się skutecznie zaprezentować.
Przez te trzydzieści dni staraliśmy się wybrać i odpowiednio ułożyć trasę taką, żeby pokazać, co my mamy.
Inicjatywa okazała się sporym sukcesem. Zachodniopomorska Agencja Rozwoju Turystyki nie podjęła jednak jeszcze decyzji, czy będzie kontynuowana w przyszłym sezonie.